Zawodniczka Pomorzanina Toruń Aneta Rygielska wróciła z Mistrzostw Świata Juniorów w boksie ze złotym medalem w kategorii do 60 kg. Torunianka stoczyła 5 zaciętych pojedynków. We wszystkich odnosiła zwycięstwo na punkty. Pięściarka przypieczętowała swój sukces, pokonując w finale Aidanę Arapbajewą z Kazachstanu.
Jak stałam na tym pierwszym miejscu i grali mi Mazurka Dąbrowskiego, to było przepięknie.
To nie pierwszy sukces toruńskiej pięściarki. Aneta Rygielska ma w swoim dorobku m.in. brązowy medal Mistrzostw Świata Kadetek oraz srebrny i brązowy medal Mistrzostw Europy Juniorek.
Aneta jest zawodniczką, która przyszła na pierwszy trening, to od razu wiedziałem, że ona będzie mistrzynią Polski w krótkim czasie. No nie myślałem, że aż tak daleko zajdzie.
Aneta Rygielska celuje już w kolejny medal, tym razem seniorski. Dwa brązowe medale zdobyli ciężarowcy Zawiszy Bydgoszcz podczas Mistrzostw Europy Juniorów i Młodzieżowców zorganizowanych w Tallinie.
Nasi zawodnicy byli na takim poziomie, że jakby tutaj te medale przyszły, można powiedzieć, łatwo, ale za tym idzie kilka miesięcy pracy wcześniej.
W kategorii młodzieżowej do lat 23 Małgorzata Wiejak w dwuboju osiągnęła 224 kg. Wśród juniorów na najniższym stopniu podium znalazł się Bartosz Łoziński z wynikiem 360 kg.
Zadowolony, ale mam mały niedosyt jest, no bo nie zaliczyłem wszystkich sześciu podejść, tylko pięć. Ale myślę, że następnym razem będzie lepiej.
Polacy podczas czempionatu wywalczyli aż 10 medali, co jest najlepszym wynikiem w historii na zawodach w tej kategorii wiekowej. Po raz drugi Osielsko stało się przez chwilę stolicą karate. Na ogólnopolski turniej Yamabushi Cup przyjechało tam ponad 250 zawodników z 15 polskich klubów.
To trenerzy klubowi dobierają zawodników do poszczególnych konkurencji, natomiast organizacja zawsze niesie ze sobą wiele logistycznych przedsięwzięć.
Zawodnicy rywalizowali ze sobą w różnych kategoriach wiekowych. Wśród nich znaleźli się także ci najmłodsi, którzy przebojem rozpoczynają swoją przygodę z karate.
Brałam karate, bo podoba mi się i raz spróbowałam, no i ćwiczę już prawie rok już.
Turniej zdominowali zawodnicy z bydgoskiego klubu Bushido oraz gospodarze Yamabushi.